Pomódl się w ciszy za swoją rodzinę, odczytując te słowa dwa razy. Drogi Boże, przychodzę do Ciebie z całą pokorą, jaką tylko potrafię. Wyznaję swoje grzechy, te, które znam i te, których jeszcze nie dostrzegłem. Panie, Ty wiesz, że nie jestem doskonały i że każdego dnia upadam w mojej słabości. A jednak w tej chwili chcę Ci tylko powiedzieć dziękuję. Dziękuję za Twoje miłosierdzie, za zdrowie, rodzinę i przyjaciół. Dziękuję za dach nad głową, za jedzenie na stole i za wszystko, co posiadam. To nie przypadek, że Bóg przyprowadził cię do tego shorta. Jeśli Bóg jest ważną częścią twojego życia, kliknij niebieski link WhatsApp, znajdziesz go w moim profilu, aby dołączyć do grupy komunikacyjnej Wybranych Bożych. Tam otrzymasz pomoc i wsparcie, które uwolnią cię od trosk i bólu oraz przywrócą pokój w twoim sercu. Możesz spróbować. Czasami Bóg czeka tylko na ten jeden krok, byś podzielił się Jego miłością i błogosławił innych.